Sama jakby impreza, mamy do dyspozycji ponad 20 gier. Gry są różnego typu. Od takich, co chociażby przed chwilą widzimy, czyli właśnie gry całkowicie logiczne bądź strategiczne, dosyć proste. Akurat tutaj mamy grę Avalon, ona jest dla jakby ludzi w dowolnym wieku. Powyżej tak naprawdę 8 roku życia już można w nią spokojnie grać. Oprócz tego mamy także inne rodzaje gier, te gry są bardziej ekonomiczne. Tak naprawdę my mamy przedział gier od 6 roku życia do 18+. 18+ to już są takie gry dosyć skomplikowane, które są, tak możemy nazwać, dla wyjadaczy, które naprawdę, naprawdę już wymagają i dosyć dużego czasu, a jak oprócz czasu wymagają także dobrej jakby znajomości już samego tego, jak się gra i tej całej jakby takiej troszeczkę nabycia takiej osobowości gracza. Natomiast inne gry, bardzo proste, można grać tak jak tutaj większość osób wybiera na chwilę. Akurat przed chwilą tutaj przed nami mamy Ticket to Ride. Jest to gra dosyć taka ekonomiczna, strategiczna także. W tej grze będziemy budować pewne różne trasy dla pociągu. Same te trasy jakby to już nie mają dużego znaczenia. Przede wszystkim tutaj będziemy zdobywać punkty za to, jak budujemy, w jaki sposób pociągi.
Tak, bardzo ciekawa.
Ekonomiczna bardzo.
I na czym ta gra polega?
No musimy wylicytować sobie fabrykę, potem rozbudować sobie sieć tych fabryk.
I na tym się zarabia.
No.
Tu są surowce, to jest węgiel, czerwony uran, śmieci żółte i czarny olej.
Śmieci i olej.
Gra Uga Buga. Każdy z was bierze 3 karty. Zróbcie tak, żeby każdy z was miał te 3 karty przed sobą. One niech będą zasłonięte przed wami. Najlepiej w takiej kupce. Tak jest, każdy po 3. Te karty niech będą sobie na środku, gdzieś nawet dalej. Karty najlepiej, żebyście mieli w takim, o, tak ustawione. I teraz tak, w grze będzie chodzić o to, żebyście mówili po kolei te rzeczy, które będą jakby pokazywane na końcu, wskazując inną osobę, mówiąc H. Spróbujemy zagrać. Dobrze. Ja bym chciał, żeby ktoś zaczął. Kto chce zacząć?
Jacek.
Ja mogę. No dobra, ty.
Kładziesz pierwszą kartę na stół i mówisz AK i wskazujesz na kogoś, mówisz H.
AKH.
Teraz ty dokładasz kartę.
No.
Tak. Na górę kładziesz. I teraz tutaj mamy klaśnięcie. Czyli mówisz tą pierwszą kartę, co była wcześniej.
A, A, K,
AK i na kogoś.
H.
I teraz ty dokładasz. I robisz całą...
A, K, K, N, H. A.
I kolejną.